Coraz cieplejsze dni, a także powolny powrót do normalności to zachęta dla rodziców, którzy nie wykorzystali do tej pory bonu turystycznego. Mogą już teraz planować wypoczynek ze swoimi pociechami. Polskim bonem turystycznym będzie można jeszcze zapłacić do końca marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Nadal można korzystać z programu Polski Bon Turystyczny. Bon jest ogromnym wsparciem dla podmiotów turystycznych oraz rodzin. Przed wakacjami czy też dłuższymi weekendami można zauważyć rosnące zainteresowanie bonem. Na jego realizację jest jeszcze bardzo dużo czasu. Bon jest ważny do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Warto jednak pamiętać, że nie można wymienić go na gotówkę ani inne środki płatnicze. Do tej pory ZUS wydał ponad jeden milion sześćset tysięcy bonów o łącznej wartości ponad jednego miliarda czterystu milionów złotych. Mieszkańcy województwa warmińsko-mazurskiego aktywowali pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście bonów ze stu czterdziestu siedmiu tysięcy im przysługujących.
Zrealizowali płatności bonami na łączną kwotę ponad dziewięciu milionów dwustu tysięcy złotych. W całości wykorzystano niespełna siedem i pół tysiąca bonów. Do tej pory zgłosiło się ponad dwadzieścia dwa tysiące sześćset podmiotów turystycznych i organizacji pożytku publicznego, które chcą świadczyć swoje usługi w ramach bonu. W naszym regionie jest ich dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden.
Największym zainteresowaniem bon turystyczny cieszy się w województwach mazowieckim, gdzie wydano około dwieście czterdzieści dwa tysiące bonów, śląskim około dwieście piętnaście tysięcy oraz wielkopolskim sto sześćdziesiąt cztery tysiące. Bon jest dostępny na platformie usług elektronicznych ZUS w zakładce Ogólny. W menu bocznym trzeba wejść w zakładkę Polski Bon Turystyczny, a następnie Mój Bon. Bon turystyczny jest udostępniany na P U E ZUS na podstawie danych, które pochodzą z jednostek wypłacających świadczenie Rodzina pięćset plus.
Przedsiębiorcy turystyczni i organizacje pożytku publicznego, które chcą przyjmować płatności bonem za usługi hotelarskie lub imprezy turystyczne, powinni wpisać się na listę prowadzoną przez Polską Organizację Turystyczną. By przystąpić do programu na P U E ZUS trzeba wypełnić oświadczenie przedsiębiorcy turystycznego lub organizacji pożytku publicznego w celu przystąpienia do programu Polski Bon Turystyczny. By płatności trafiły do przedsiębiorców turystycznych oraz organizacji pożytku publicznego, muszą one podać numer konta.